Drodzy Państwo, zapraszamy tutaj do nas. Przed Państwem wystąpi Orkiestra z Chmielnej. Warto powiedzieć, że orkiestra w 2023 roku świętuje swój jubileusz 95-lecia.
Orkiestra z Chmielnej powstała w 1928 roku. Założyło ją dwóch braci Jaworskich.
Orkiestra to folklor miejski. To znane i lubiane piosenki jak
Panna Andzia ma wychodne.
Czy tutaj mieszka panna Agnieszka?
Czerwony autobus.
U cioci na imieninach.
Przez 95 lat w orkiestrze grało ponad 300 muzyków. Dziś występują dla Państwa
Janek Stokowski, akordeon.
Dzień dobry, witam Międzyborów. Witam.
Tomasz Szcześniak, banjo.
Paweł Harasim, kontrabas.
I Janek Rosłoń, gitara.
Zapraszamy do wspólnego śpiewania, tańcowania, wspaniałej zabawy.
Pewnie. Oczywiście dziękuję bardzo za taką wspaniałą zapowiedź. Proszę Państwa, bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdyby ktoś zatańczył, bo to jest muzyka generalnie do tańca przeznaczona. Witam wszystkich bardzo jeszcze raz serdecznie, wszystkich swoich rodaków z Międzyborowa. I się bardzo cieszę, że mogę dla Was zagrać. Witam pana Jacka, proszę Państwa, który z zagranicy przyjechał tutaj, z zagranicy Międzyborowa, czyli ze słonecznego Korytowa. Zaczynamy hymnem naszym, proszę Państwa, muzycznym. Warszawa da się lubić. Trzeba miastu spojrzeć w oczy, jak w geniuchry mej oczęta, już tej chwili, tej uroczej się nie zapomni, się zapamięta.
Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić.
Warszawa,
Tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić. Wiadoma rzecz stolica i każde słowo zbędne, i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem.
i
Z nią się
się nawet podobnież i miasto Paryż równać nie ma praw w życiu. Bo faktycznie wiadomo, pardon, lecz nie ma, nie ma, jak Warszawa. Warszawa. I Międzyborów też da się lubić.
Warszawa da się lubić, tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić.
Kto odmienne rzuci zdanie, też spokojna nasza głowa. Mamy danie, zapytanie, panie szanowny, no po co ta mowa?
Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić. Tu szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić. Wiadoma rzecz stolica i każde słowo zbędne, i w ogóle, i w szczególe, i pod każdym innym względem. Z nią się nawet podobnież i miasto Paryż
Nią się nawet podobnie równać nie ma prawa, a w życiu, bo faktycznie
bo faktycznie wiadomo, pardon, lecz nie ma, nie ma jak Warszawa. Warszawa da się lubić, Warszawa da się lubić. Tutaj szczęście można znaleźć, tutaj serce można zgubić.